Dzień dobry, witam ponownie w kolejnym odcinku z ModCrafta. <clears throat> I co, no i lecimy, nie? A ogólnie właśnie póki co, jak będą, póki co z ModCrafta będą tylko odcinki, ale później, może na wakacjach, zrobię też jakiś live albo coś, nie? Dobra, to jest tak. Co się zmieniło na ostatnim odcinku? Wykopałem sobie trochę żelaza i mam już pół seta. Mam też villagera, który mi daje fortunę. Tylko się muszę tutaj ustawić trapdoor. Tylko to musi być szybka akcja, nie? To jest tak. Jeszcze drewno jakieś czy jest, nie mam żadnego drewna. Jezus Maria. Idź pan teraz po drewno. To jest tak. My byśmy zamienili na dechy. Tak jak niektóre dziewczyny. To dechy, haha, powiecie. <clears throat> Dobra. Dobra, to musiałbym zrobić tak. Nie, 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 panie, proszę pana, proszę mi tu wrócić. Dobra, trudno. Dobra, trudno, zrobię sobie nową fortunę. Nie, wracaj tam pan, wracaj pan. No żeż ty... Odsuń się.
Dobra, teraz nawet jak wyjdzie, no to nie pójdzie daleko. I nadal mamy fortunę. S. Po co mi ciapa? O nie, nie, nie. Dobra, mam jeszcze gościa, który mi sprzedaje. Który skupuje w sumie ode mnie badyle za szmaragdy. O, tu chłop jest. Okej. Teraz tak. Co ja będę chciał sobie jeszcze ogarnąć? Jeszcze na pewno będzie trzeba ogarnąć sobie villagera, który będzie sprzedawał mending. Dlatego teraz pójdę sobie najpierw trochę pościnać, żebym mógł później kupić sobie szmaragdy. Najpierw od tego Fletchera, a potem mending od, no. Okej, i teraz to jest tak. Od razu informuję, tutaj nie ma podkręconego tick speeda. Dobra, więc najpierw pójdę trochę tego kupić. Czy tu sprzedać trochę. Czekaj, to tu nie, tu nie, tu ewidentnie. Też nie tu. <clears throat> 11, dobra. Trzeba tak ze przynajmniej 20 uzbierać, bo to widziałem, że jest maksymalna cena za... Czy tu no minimalna cena za mending.
To właśnie chwila, sprawdzę, jakby chodził Minecraft, gdybym odpalił swój tak jakby pełny tekstur pack, nie? Że będą też niektóre rzeczy w 3D. No bo tutaj na przykład jedyne rzeczy, które są w 3D, to jest ten, to jest Słońce i Księżyc, nie? To sprawdźmy teraz, czy będzie mi lagować. Jak będzie mi klatkować, to wtedy wracam do tamtego, a jak nie będzie klatkować, to wtedy zostaję nie na tym. Nie tym. Ciekawe, czy Treecapitator działa też na drzewo z moda. Działa. To jeszcze jak? Jakby to powiedział pewien polski papaj. Dalej znowu. Ogólnie właśnie nadal myślę, jaką bazę bym chciał sobie zrobić. Ogólnie właśnie, no, jak widzicie, z tego się robią deski brzozowej, to jest słabe. Jakby z tego było... Jakby z tego był jeszcze jeden rodzaj drewna, to ja bym był w niebie normalnie. Okej. Ja jeszcze zetnę sobie jedno drewienko i wracam, nie? Ja tutaj gram tak na spokojnie. Za jakiś czas też zejdziemy do kopalni po diamenty. Myślę, że tyle wystarczyło. Czekaj, to jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Dodatkowe 15 to bym miał 26 już. Orzesz w mordę.
Okej. Co to się dzieje się? Witcher. Czyżby przekupić się? Dobra, będę musiał sobie w końcu tarczę zrobić, nie? No bo ja tu umrę. Miałem gdzieś jedną sztabkę żelaza. No mam. Tak jak ja tu wiesz, nie będę mieszkał. Noż ty wiedźmo głupia do sera. Znowu lecę na łuki, czasami rzucasz. Będę musiał sobie zrobić ten. W końcu te. Ale będę musiał sobie zrobić najazd. Znaczy się jak już będę, że tak powiem, wykokszony, żeby ten. Żeby co? Żeby mieć ten totem, nie? O, drzwi. Właśnie, zresztą jak widzicie, tutaj też drzwi, ale tylko te z normalnego Minecrafta są w 3D. To jest PogChamp. Ale jeszcze. Dobra, 36 szmaragdów. Teraz jeszcze będę sobie zrobił jedną skórę na jedną książkę. Bo na pewno będzie kosztowało szmaragdy i książkę, nie? Nie skórę z królika, tylko zwykłą skórę. O, koniki.
Ciekawe tylko, skąd Mojang miał odgłos umierających zwierząt, co nie? O, w końcu. Teraz jeszcze zdobyć papier. No chyba, że... Dobra, odłożę teraz niepotrzebne rzeczy. I bym poszedł sobie na wyprawę. Dobra, i teraz tak. Żaru mam cholery. Więc to mi się nie przyda. Okej. To właśnie propos. Potion of Healing mi dropł z wiedźmy. X kurwa D. No po prostu XD. Kurna, głowa mnie swędzi, ale ciul. Okej. Ogólnie sorry, że się, ale jak to nagrał, to jest 9 rano. Czyli tak, miejsce na bazę tymczasową już mamy. I tam jeszcze po prostu dokokrzę, czyli wiecie, ogarnę sobie mending i ogólnie wszystkie dobre enchanty, a ten... A co? A jak będę sobie robił już moją tak jakby oryginalną bazę, w sensie pełnoprawną, to co? No to w sumie nie wiem, bo jestem debilem i sobie zapomniałem, okej? O, pszczółka. Co tam lata? Teraz sobie mam drewno, no to po co mi crafting? A to tak to działa, okej.
Dobra. Pozwólcie, że ja sobie zobaczę jedną rzecz. Okej. Z góry informuję, że dzisiejszy odcinek będzie krótszy. O wiele krótszy niż poprzednie. No bo pierwszy miał pół godziny, a drugi miał 45 minut bodajże. Dobra, może tutaj będzie jakaś super OP wędka. Dobra. Szyk i pyk. W sumie to siekierka się przyda, bo to ja jest w czerpaniu. Będę też sobie zrobić tą farmę tych trójzębów, nie? Ale do tego jeszcze bym lootingu potrzebował. O Boże. Okej. Dobra. Do jakiego biomu dopłynę? To są chyba te plainsy, nie? Shrublands. O, tego to ja nie znałem. Jakby ktoś się pytał, czemu włączam F3, no to ja włączam F3 po to, żeby wiedzieć, na jakim biomie jestem, nie? Ha. <laughs> Nie, nie pytajcie, okej. To jest... Tak.
W ogóle będę chciał sobie zrobić parę farm na spawnie, jak chociażby farma creeperów. <clears throat> Może też farmę tych creeperów. Czekaj, creeperów, żelaza. No. Farmę creeperów i farmę żelaza. A po co mi to pierwsze? Na zadanie netheru, na netherite. Ewentualnie też potem na fajerwerki. A po co mi to drugie? Żeby na przykład sobie szybciej robić te beacony. I tu będzie dla mnie spore <laughs> kurna, wyzwanie robić coś na creative. Czy to jest różowy piasek? Czy to jest różowy piasek? I niebieski? Co jaja robicie? Pink sand. A to będzie pewnie aqua sand. A blue po prostu. Chwila, teraz tak dla porównania. Jest gdzieś zwykły pioch. Nie, nie ma, nie widzę, kurna. Ale trudno, nie będę się tu osiedlał. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem. Kurwa, łóżko. Łóżko, przestań mi rodzinę prześladować. O! Co ja tam widzę? Andora to jest las brzozowy. Dobra, to tak, na spawnie mamy już świerk i jakiś jeden nowy rodzaj drewna. Mamy jeszcze baobaby, akacje, dęby. Teraz jeszcze tutaj brzozy. Sam sobie oznaczę. Brzozy. Znaczy w sumie teoretycznie też brzozy mam z tego. Też mam z, no, tego, mam to na końcu języka.
Jak to się nazywało? A, no dobra, z tego Palo Verde, ale sam mam tylko te deski, jak kłody skąd? Ej, chwila, E, B, B, E, L, L, wróć. Czy tutaj będzie taki sam las, jaki był tam na spawnie? Czy to jest jeszcze jakiś totalnie inny? Chwila, F3. Aspen, okej. Ogólnie właśnie albo mi się tak wydaje, albo ten. Czekaj, i ten, i albo mi się wydaje, albo Cwelen machen. Albo co? I miałem coś powiedzieć, ale sobie zapomniałem. No że kurcze mać. O, te namorzyny, kozak. To ja się schowam tutaj i sobie już oznaczę, że tu są namorzyny. A czym ja sobie oznaczam wszystko, gdzie jest jakiekolwiek drewno? No bo ja mam projekt. Big Project. Jeszcze właśnie według mnie namorzyny powinny pojawiać się zamiast do tych czasowych dębów na bagnach. Zresztą chwila, moment. Coś wam pokażę. Dodaj, przechwytywanie okna. Okej. O! Tak, to. Patrzcie. To jest moja rozpiska, co powinno być w tej jakże pięknej grze. To jest takie póki co, nie? No, namorzyny na bagnach, sosna na tundrze, azalia na równinach zamiast dębu i byłaby zmniejszona szansa pojawienia się Lush Cave. Wiśnie jabłoń w kwiecistym lesie zamiast dębu i brzozy. Palma na pustyni i jeszcze właśnie baobab na sawannie. A tutaj niżej macie wszystko wyjaśnione, jak ktoś chce sobie przeczytać, to niech sobie spauzuje film.
Dobra, więc to już chyba mogę sobie usunąć z OBS-a i teraz wracamy sobie do ModCrafta. Ogólnie właśnie ja się staram, żeby każde moje wbijanie na świat było podczas nagrywania, żeby nie było, że ja cheatuję, nie? Zresztą mam jeden niepodważalny dowód. Co to jest? Nie będę pytał. Też mam też jeden niepodważalny dowód, że gram uczciwie. Na pierwszym odcinku nie wybierałem opcji, że mogę sobie używać komend. Nie, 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 a kysz mnie. A kysz mnie stąd, przerośnięte gówniaki. Okej, dobra, wiecie co? Ja bym już kończył. Ponieważ ten odcinek był nagrywany tak jakby trochę na szybko, ale żeby po prostu był, nie? Także do zobaczenia i cześć.